No i ja, kochani, wybrałam się na zakupy. Oczywiście e, cały haul zakupowy pojawi się na moim kanale OlimpVlog. E, a ja tu Wam pokazuję, co mniej więcej e, kupiłam. E, co jest masełko, banany, gąbeczki. Tutaj zobaczcie, już jest świąteczny <laughs> asortyment, barszczyk, grzybki, więc naprawdę to już e, wielkimi krokami zbliżają się święta. E, wzięłam serek biały, pewnie do kanapeczek albo coś z, z niego zrobię, może makaron z serem, więc zakupki się robią, koszyk pomału się zapełnia, oczywiście jest burrata, serek wiejski do pracy, trochę nabiału, serek homogenizowany ciasteczkowy, swoją drogą bardzo go polecam. W promocji było mleko, wzięłam majonez, o tu moja lista zakupów, przegląd słodyczy, ale stąd niewiele wzięłam, poza tymi ciasteczkami Biscoff Lotus, bo moje dziewczyny je bardzo lubią. Zobaczcie, jak koszyk się zapełnił. Jest tego naprawdę ogrom i po zakupach.